Ja się nie chcę wypowiadać o Araujo, bo po prostu myślę, że za mało wiemy. Jak to w tym klubie wszystko i tak wypłynie i tak za chwilę będziemy wiedzieli, o co dokładnie chodzi. Tak samo z Frenkiem, tak samo z Rashfordem i tak dalej. Natomiast no, Maciek trafił w sedno, mówiąc ogólnie o tych kapitanach, bo po prostu to, kogo my wybraliśmy na kapitanów w klubie sportowym FC Barcelona, to jest nieporozumienie. No i mamy pierwszego kapitana, który właśnie robi takie cyrki na Twitterze, że oświadcza, że za 3 miesiące będzie gotowy do gry, a jest 5 miesięcy i go nie ma. Drugi ma boiskowe IQ kurczaka i trzeba po nim łatać wszystkie dziury. Średnio raz na pół roku nam zawala ważny mecz. Trzeci jest przezroczysty i dopiero później się zaczynają faktycznie ludzie, którzy moim zdaniem są materiałami na kapitanu właśnie, czyli Rafa, Pedri, Gavi też moim zdaniem, Eric Garcia.
Eric Garcia.
Będą przetestowani od kolejnego sezonu.
Tylko że ja jestem akurat zdania, że kapitan to powinien być też ktoś, kto pełni bardzo ważną rolę na boisku, a jeszcze nie wiem, czy Eric Garcia faktycznie tę rolę będzie pełnił dłużej. Idealnie to zawsze powinien być titular.